Ostatnie słowa najbogatszego i najmądrzejszego człowieka w historii. Musisz to wiedzieć. W historii był człowiek, który miał wszystko: bogactwo, władzę, mądrość, przyjemności. Wszystko, o czym marzą ludzie. Ten człowiek to król Salomon. W połowie swojego panowania nad Izraelem Salomon stracił wiarę i złamał Boże przykazania. Tuż przed swoją śmiercią powiedział: Następnie przyjrzałem się wszystkim dziełom, jakich dokonały moje ręce, i trudowi, jaki podjąłem dla ich wykonania. A oto wszystko to marność i utrapienie duchach, i nie ma żadnego pożytku pod słońcem. Kazn dwa jedenaście. Dopiero wtedy zrozumiał, że mądrość i bogactwo ostatecznie są pustką, nie mają prawdziwego sensu. To ostrzeżenie dla nas. Bez względu na to, ile osiągniemy, ile bogactwa zgromadzimy, jeśli człowiek jest oddzielony od Boga, wszystkie te wysiłki stają się bezcelowe. Jeśli zgadzasz się z tym i pragniesz nawiązać relację z Bogiem, kliknij w link WhatsApp na moim profilu. Napisz Amen.